Dzień dobry, 5 luty, dzieje się w Piotrkowie Trybunalskim i okolicach. Zaczynamy skrót najważniejszych wydarzeń minionego tygodnia. Niedziela 29 stycznia. W Piotrkowie oraz powiecie wolontariusze WOŚP zbierali pieniądze w ramach 31. finału. W tym roku orkiestra grała pod hasłem Chcemy wygrać z Sepsą. Finał dla wszystkich dużych i małych. W Piotrkowie według szacunków udało zebrać się około 400 tysięcy złotych. W dalszym ciągu trwają aukcje internetowe. Wtorek 31 stycznia. W Rozprzy odbyły się uroczystości związane z odzyskaniem praw miejskich. Burmistrz otrzymał akt nadania praw miejskich oraz symboliczne klucze do miasta. Mieszkanki Piotrkowia, jak i powiatu mogą odetchnąć z ulgą. Łódzki oddział wojewódzki NFZ poinformował, że porodówka zostaje w Piotrkowie. Mieszkańcy miasta i powiatu bez żadnych przerw będą leczyli się na oddziałach szpitalnych pediatrii, neonatologii oraz ginekologiczno-położniczym, a w stanach nagłych otrzymają pomoc w izbie przyjęć. Od 1 lutego świadczenia te będą udzielane przez Samodzielny Szpital Wojewódzki im. Mikołaja Kopernika w Piotrkowie Trybunalskim w budynku szpitala przy ulicy Roosevelta 3. Umowa z NFZ będzie obowiązywała do 30 czerwca 2026 roku. Czwartek, 2 luty. W Wolborzu wprowadzona została tymczasowa zmiana organizacji ruchu. Zamknięty został odcinek na ulicy 1 Maja. Przywrócenie pierwotnej organizacji ruchu planowane jest na 14 lutego. Piątek, 3 luty. Na trasie S8 przed Wolborzem na 341 km kierowca busa nie dostosował prędkości do panujących warunków na drodze, co skutkowało poślizgiem i zderzeniem z barierami. W wyniku zderzenia bus przewrócił się. Droga w kierunku Piotrkowa była całkowicie zablokowana. W ten sam dzień na 343 km doszło do kolejnego zdarzenia, tym razem osobówka uderzyła w bariery energochłonne. W Wolborskim Centrum Kultury odbył się koncert noworoczny. Była to okazja do zaprezentowania osiągnięć minionego roku oraz do tego, aby przekazać, jakie zadania będą realizowane w roku bieżącym w gminie Wolbórz. Nie zabrakło również wyróżnień dla zasłużonych dla gminy Wolbórz. Na deser wystąpiło trio tenorów, zespół Trevoci. Dziękuję za uwagę. Na tym kończymy dzisiejsze wydanie informacji. Na kolejne zapraszam już za tydzień. Do zobaczenia.